Witamy na kanale Promotheus Polska.
Lody Grycan kosztują 16 zł 99 groszy. Woda smakowa Aquafruta kosztuje 3 zł 25 groszy. Woda musująca mineralna Rodowita kosztuje 1 zł i 49 groszy. Napój izotoniczny 4 Move kosztuje 2 zł 59 groszy. Syrop Herbapol kosztuje 5 zł 99 groszy. Wafelki Góralki kosztują 1 zł 29 groszy. Czekolada Kinder kosztuje 4 zł 99 groszy. Biszkopty z galaretką wedlowe Wedel kosztują 3 zł 99 groszy. Mleko Bebilon Advance 2, 3, 4, 5 kosztuje 59 zł 99 groszy. Żel pod prysznic Smerfy kosztuje 9 zł 99 groszy. Herbatka na zimno Malina Agrest Irving kosztuje 5 zł 99 groszy. Kawa rozpuszczalna Velvet Jacobs kosztuje 25 zł 69 groszy. Kawa rozpuszczalna Mokka Fix Gold Woseba kosztuje 29 zł 99 groszy. Kawa ziarnista Qualita Oro Lavazza kosztuje 79 zł 99 groszy. Galaretka Gelwe kosztuje 1 zł 59 groszy. Dżem Stovit kosztuje 55 groszy. Ryż jaśminowy Kuchnia Smaku kosztuje 3 zł 29 groszy. Makaron 5 jajeczny czarnecki kosztuje 3 zł 99 groszy. Makaron durum Kuchnia Smaku w cenie promocyjnej 2 zł 29 groszy. Przyprawa grill Ksyl Prymat kosztuje 4 zł 69 groszy. Musztarda Prymat kosztuje 3 zł 69 groszy.
Sos Łowicz kosztuje 5 zł 99 groszy. Przyprawa do zaprawiania ogórków Natural kosztuje 2 zł 29 groszy. Kukurydza złocista Bonduelle kosztuje 4 zł 99 groszy. Śledzik w sosie śmietanowym Marinus kosztuje 2 zł 39 groszy. Nuggetsy z filetów Mintaja Abramczyk kosztują 11 zł 99 groszy. Truskawki mrożone Mroźny Ogród kosztują 5 zł 99 groszy. Lody Kubek Koral kosztują 3 zł 99 groszy. Lody Rożek Kit Kat, Lion kosztują 4 zł 59 groszy. Lody Sandwich Montezot kosztują 5 zł 39 groszy. Frankfurterki kosztują 34 zł 99 groszy. Polędwica surowa wędzona kosztuje 39 zł 99 groszy. Borówka amerykańska kosztuje 25 zł 99 groszy. Marchew kosztuje 2 zł 99 groszy. Fasolka szparagowa kosztuje 12 zł 99 groszy. Bułka kajzerka pszenna kosztuje 38 groszy. Jogurt Jokobella kosztuje 1 zł 49 groszy. Śmietanka w sprayu Prezydent kosztuje 11 zł 69 groszy. Kefir naturalny 1 kg kosztuje 3 zł 19 groszy. Margaryna smakowita Deluxe kosztuje 5 zł 49 groszy.
Mleko UT 1,5% Krasula kosztuje 3 zł 9 groszy. Ser sałatkowo-kanapkowy Fellada Łowicz kosztuje 4 zł 49 groszy. Mięso w galarecie kosztuje 3 zł 79 groszy. Bułeczki pizowe Margarita Henglein kosztują 6 zł 29 groszy. Piwo Lech Free kosztuje 3 zł 89 groszy. Piwo Książęce kosztuje 3 zł 99 groszy. Piwo Żywiec kosztuje 3 zł 89 groszy. Napój piwny Somersby kosztuje 3 zł 49 groszy. Orzechy włoskie łuskane bakaliowy targ kosztują 13 zł 59 groszy. Nachosy Poco Loco kosztują 3 zł 99 groszy. Napój mleczno-kawowy Latte Macchiato Rio de Bras kosztuje 5 zł 95 groszy. Chryzantema kosztuje 4 zł 99 groszy. Anferium kosztuje 29 zł 99 groszy. Butelka na wodę kosztuje 22 zł 49 groszy. Zeszyt z licencją kosztuje 2 zł 99 groszy. Skuter wodny sterowany pilotem kosztuje 34 zł 99 groszy. Fotel nadmuchiwany kosztuje 33 zł 99 groszy. Mata na grilla i do piekarnika Grill i Chill kosztuje 6 zł i 79 groszy. Ręcznik kuchenny kosztuje 2 zł 99 groszy. Świeca zapachowa trójkolorowa w szkle Aura kosztuje 9 zł 99 groszy. Woreczki uśmiechnięte Paklen kosztują 3 zł 99 groszy.
Mokra karma dla kota Tropi Deluxe kosztuje 3 zł 99 groszy. Przekąska dla psa Dentastix Pedigree kosztuje 5 zł. Listki miętowe odświeżające Peppermints kosztują 8 zł 69 groszy. Szampon do włosów Pantene kosztuje 14 zł 99 groszy. Pasta do zębów Advanced White Charcoal Colgate kosztuje 7 zł 99 groszy. Żel pod prysznic Palmolive kosztuje 14 zł 99 groszy. Zawieszka do Wace Brew kosztuje 10 zł 99 groszy. Kapsułki do prania kolorów Persil 4 cale jedne są dostępne w cenie 59 zł 99 groszy. Schab bez kości kosztuje 18 zł 49 groszy.
Jeśli podobają Ci się nasze filmy, zostaw lajka, udostępnij i zasubskrybuj nasz kanał. Dzięki temu nie przegapisz żadnych nowych promocji i zniżek.